Analogicznie do nadwyżki konsumenta istnieje nadwyżka producenta. Tak jak część kupujących jest gotowa zapłacić za dobro więcej, niż rzeczywiście muszą zapłacić, tak część producentów jest skłonna sprzedać za niższą cenę niż cena rynkowa. Na tym wykresie ilustrującym schodkową krzywą podaży widać, że pierwszy sprzedający jest gotowy sprzedać dobro za przynajmniej 5 zł, drugi sprzedający chce za sprzedawane dobro otrzymać co najmniej 10 zł, trzeci 15 i czwarty 20. Najniższa cena, po której sprzedający jest gotowy sprzedać dobro, to koszt sprzedawcy. Zatem pierwszy sprzedający ma koszt 5 zł, drugi 10 zł i tak dalej. Sprzedający nie będzie chciał sprzedawać dobra poniżej swojego kosztu. Różnica między ceną, po której faktycznie producent sprzedaje dobro, a jego kosztem, czyli najniższą ceną, po której jest skłonny sprzedać, to indywidualna nadwyżka producenta. Na tym wykresie rzeczywista cena, cena rynkowa wynosi 17 zł. Po tej cenie trzech sprzedających jest gotowych sprzedać dobro. Czwarty producent nie sprzeda dobra, zrobiłby to dopiero, gdyby cena wynosiła co najmniej 20 zł. Sumując wszystkie indywidualne nadwyżki producenta, otrzymuje się całkowitą nadwyżkę producenta. Zatem indywidualna nadwyżka producenta u pierwszego sprzedającego wynosi 17 minus 5, czyli 12, drugiego 17 minus 10, czyli 7 i trzeciego 17 minus 15, czyli 2. Łącznie całkowita nadwyżka producenta to 12 plus 7 plus 2, czyli 21. Całkowita nadwyżka producenta na wykresie to obszar zaznaczony na szaro. Jest to obszar poniżej ceny i powyżej krzywej podaży. Schodkowa krzywa podaży występuje, gdy jest niewielu producentów. Bardziej realistyczna jest sytuacja, kiedy rynek jest większy i istnieje wielu producentów. Wtedy krzywa podaży jest bardziej gładka. Taka sytuacja jest przedstawiona na tym wykresie, gdzie po cenie 17 zł sprzedawanych jest 1 milion sztuk dobra. Nadwyżka producenta to szary obszar.
Spadek ceny podnosi nadwyżkę konsumenta, zmniejszając jednocześnie nadwyżkę producenta. Na tym wykresie przedstawiony jest wzrost nadwyżki producenta przez wzrost ceny z 17 do 21 zł. Na niebiesko zaznaczony jest obszar, o który zwiększyła się nadwyżka producenta.